Po pierwsze, kochani, rzecz numer jeden, według mnie najbardziej istotna, motion blur. I żeby uzyskać motion blur, musimy mieć ustawiony właściwy czas naświetlania. Czas naświetlania to ten magiczny numerek, 1 ukośnik coś tam. Jeżeli ja nagrywam w 25 klatkach, to to jest 1 ukośnik 50, czyli 1 pięćdziesiąta. W 50 klatkach 1 setna, w 100 klatkach 1 dwusetna, kumacie zasadę. I żeby ustawić 1 pięćdziesiątą manualnie w tak słoneczny dzień jak teraz, niemożliwym jest to, żebyśmy to zrobili ustawieniami tylko i wyłącznie w środku kamery. Przynajmniej GoPro. Musimy nałożyć na nasz obiektyw filtr ND. Teraz obecnie jest nałożony. I filtr ND to są takie szkiełka przyciemniane, które zabierają nam światło. Teraz mam filtr ND 16. To znaczy, że 1/16 światła, które widzimy okiem, wpada na sensor. Jest to 4 razy ciemniej niż to, co się tutaj teraz dzieje dookoła mnie. Dzięki temu ja jestem w stanie machać rękami i widzieć je w taki sam sposób, jak widzę okiem, czyli ten obraz nam się rozmywa. Jeżeli ja zdejmę filtr ND, teraz to robię, proszę bardzo, nie oszukiwałem, jest to przyciemniane szkiełko. Jeżeli ja zdejmę filtr ND, to po pierwsze, teraz <laughs> widzicie, że absolutnie wyjarano nam wszystko, ponieważ są manualne ustawienia ustawiane. Ja teraz zmienię na auto. Teraz mamy ustawienia takie, jakby GoPro ustawiło po prostu, żeby było nie za ciemno, nie za jasno, w sam raz. I spójrzcie, co się teraz dzieje. Widzicie, jak teraz ruch wygląda? Teraz ruch wygląda ohydnie. Tak nie wygląda życie. I dlatego właśnie tak kluczowe są filtry ND do dowolnej kamery, jaką mamy, nawet do telefonu. Ja mam filtr ND nawet do telefonu. Od razu lepiej. Spójrzcie na to. Spójrzcie na przykład na to. Widzicie? Widzicie, jak wszystko się pięknie rozmywa? Okej. Wow, zakręciło mi się w głowie. Odpalamy teraz bez endeczka. No jak to wygląda? No kurde, jak to wygląda, no.